Filmik będzie o tym, w jaki sposób analizować pliki wideo za pomocą programu Tracker. Najpierw trzeba ten program Tracker, Tracker ściągnąć w internecie, w związku z tym w wyszukiwarce wpisałem słowo Tracker, naciskałem Enter i pojawiło się już na drugim miejscu strony internetowe, z której mogę sobie to znaleźć. Tracker Video Analysis and Modeling Tool for Physics Education. I w zależności od tego, jaki mam system operacyjny, wybieram sobie jedną z tych czterech opcji. No i na przykład dla Windowsa wygląda to tak: zapisz plik i potem dalej postępujemy w taki sposób jak w przypadku każdego programu, przy instalacji każdego programu. Ja nie ukrywam, że mam już taki program Tracker, więc wybieram sobie filmik, który też przygotowałem wcześniej. Pamiętajcie o tym, że jak będziecie nagrywać filmiki, to najlepiej nagrywać ze statywu, żeby nie było jakichś nieporuszonych poruszonych obiektów. I zobaczcie, że jak ja sfilmowałem taki poruszający się wózek, to ja najpierw przykleiłem karteczkę, gdzie na tej karteczce zaznaczyłem taki punkcik. To bardzo ważne jest. Za chwilę się okaże po co. Zobaczmy, kiedy ten filmik się zaczyna. Zaczyna się ruch do mojego obiektu. I mogę powiedzieć, że tak gdzieś koło sześćdziesiątej piątej klatki był już ruch bez użycia sił zewnętrznych. Siłą zewnętrzną na początku wprawiającą w ruch była ręka, więc mniej więcej od tego miejsca będzie start całej analizy, bo program Tracker podzielił cały ten filmik na poszczególne klatki, więc to jest sześćdziesiąta piąta klatka mojego filmu. I teraz włączyłem układ współrzędnych. Układ współrzędny przesuwam w taki sposób, żeby początek układu współrzędnych, przynajmniej początek osi x-ów, osi poziomej to jest oś x-ów, była tam, gdzie była ta kropka, ale oś x-ów widać nie zgadza się z poziomem na moim filmie, więc mogę sobie to przestawić. O, ale przesunę sobie jeszcze trochę na dół, żebym za chwilę mógł ustawić sobie linijkę. No właśnie, linijka. To jest linijka, służy nam po to, żebyśmy ustalili odległości. Po to filmowałem to na tle linijki. Odtąd dotąd to jest pięćdziesiąt centymetrów, czyli zero przecinek pięć metra. zero przecinek pięć metra. OK. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest znalezienie punktu naszego poruszającego się obiektu. Ten punkt masy ustawię sobie nie takim diamencikiem, ale po prostu kropką. I jestem już gotowy do analizy naszych obiektów. To mogę sobie jeszcze nazwać to. Mogę rzeczywiście nazwać to wózek.
Wózek jest. I teraz Control Shift i pojawi się taki celownik. Trzymam cały czas Control Shift i pojawia się celownik, którym ustawiam tam, gdzie jest tam, gdzie jest no, ten, te, ta kropka na wózeczku. I teraz pojawiło się tu na układzie współrzędnych zero, czas zero. Kolejna klatka, tutaj przesuwam klatki o jedną, przesunęło się o jedną i znowu Control Shift, trzymam te dwa klawisze, najechałem, jest. Kolejna klatka, najechałem, Control Shift, jest. I mogłem tak zrobić do, dla pozostałych stu klatek, ale na szczęście tu jest taki automat. Nacisnę klawisz Search i program sami, klatka po klatce, szuka tego punktu, który, mi, który zaznaczyłem. I widzimy, że tutaj pojawił się piękny wykres zależności położenia wzdłuż osi x-ów, położenia wzdłuż osi x-ów od czasu. Jedzie, jedzie, jedzie. Powiedzmy sobie, że to już mi starczy. I teraz tak, tu jest, kliknę sobie na słowo tabel. Ja nie chcę mieć zmian położenia w kierunku osi Y, bo przecież poszli się w końcu w kierunku osi X, natomiast interesowała mnie prędkość. Nacisnę sobie prędkość i mam teraz tutaj prędkość i mogę się zorientować, że mniej więcej ta prędkość, a mniej więcej ta prędkość była stała. Ale żeby mieć konkretną dowody na to, że jest stała prędkość, zaznaczę sobie dane. Mogę nawet wszystkie zaznaczyć. Co mi tam? Mogę wszystkie zaznaczyć. kontrol C. I uruchomię sobie arkusz kalkulacyjny. Wklej. No, muszę jeszcze zrobić, żeby to były dane liczbowe. Ok, mam dane liczbowe. I spróbujmy zrobić sobie zależność, wykres zależności położenia od czasu, wstawianie, punktowy, ciach. Widzimy, że ten wykres zmian położenia od czasu już jest całkiem fajny, ale te punkty pomiarowe są zaznaczone w sposób, który mi się nie podoba. Stawię sobie inny znacznik. Jest ładny wykres. Wygląda, że to jest linia prosta, ale każmy jeszcze Excelowi dodać linię trendu. I OK, dodał linię trendu. I co się okazuje? To powiększę sobie tutaj te Dane i widzimy, że ten Excel pokazuje, że rzeczywiście ten, ta, ta kreska, która pokrywa te punkty dane, to jest całkiem nieźle to robi, dlatego że to jest współczynnik r kwadrat jest zero przecinek dziewięć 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 osiem. Gdyby idealnie pokrywały się, na linii proste leżały wszystkie te punkty, to ten współczynnik był, miałby wartość równą jeden. Natomiast widzimy, że prędkość naszego obiektu to jest tyle, dlatego że przypominam, że wzór na drogę to jest S równa się V razy T, czyli to, co podświetliłem, to jest V. Czyli możemy powiedzieć, że prędkość naszego obiektu wynosiła zero przecinek dwadzieścia trzy metra na sekundę. Ok. Tyle na temat programu Tracker. Resztę rzeczy w przyszłości.